Zacznijmy od tego, że nie była to eksmisja na bruk, lecz do lokalu socjalnego. Rozumiem jednak, że gdyby taki tytuł znajdował się, no, byłby oczywiście bliższy prawdzie, ale pewnie nie robiłby takiego wrażenia. Ale żeby nikt nie miał wątpliwości, kto tu zawinił, dowiadujemy się, że to pani komornik nie miała litości dla biednego człowieka.
Jest to kolejna, siódma już ogólnopolska konferencja Public Relations – sztuka skutecznej komunikacji. Tegoroczna edycja to relacje medialne, czyli koncentrujemy się na pracy dziennikarza głównie i mediów, ale również na tematach związanych z około medialnym, czyli praca P R-owca, praca rzecznika prasowego. Dwa podejścia, czyli pierwsze opisujące, jak powinno być, drugie, jak tak naprawdę jest. Dość znaczna uwaga skupiona na manipulację na odbiorcach.
Myślę, że ta fotografia jest na tyle wymowna, że mój komentarz będzie zbędny.
Chciałabym trochę zwrócić uwagę na to, co już moi prelegenci podjęli, mianowicie o kwestię manipulacji. Ja zawsze zadaję sobie takie pytanie, czy w związku z tymi przykładami, które tutaj były pokazywane, czy ta nierzetelność dziennikarska to jest nierzetelność celowa, czyli ktoś chciał nas zmanipulować.
W obecnych czasach wydaje mi się, że to jest bardzo ciężkie budowanie wizerunku. W sumie to chyba studenci nie wiedzą dokładnie, jak budować ten wizerunek.
Czasami trudno skłonić bohatera publikacji do tego, żeby on się pokazał na zdjęciu i to jest niestety strata. Ja czasami ponoszę porażkę, przekonując tych ludzi do tego, że jednak powinni się pokazać. Oni się boją pokazać wizerunku z różnych powodów. Niektórzy uważają, że nie wiem, są za starzy, albo są brzydcy, albo coś tam innego. Ale to jest błąd.
Wybraliśmy nowy temat, w sumie inny, yy, ponieważ jest nam bliski. Cały czas mamy na yy, studiach yy, wertowany temat mediów. Yy, Jesteśmy też większość od nas, yy, kół, dwóch kół, z redakcji i z Futury. Jesteśmy w P R-ze w sumie no, na specjalności, więc yy, to nam się na pewno przyda w przyszłym życiu zawodowym, jeżeli ktoś będzie chciał pójść tą drogą.
Pojawiła się nasza prelegentka, pani Żaklina Kamińska, którą chcę z chęcią przywitać. Przedstawi nam temat stereotyp jako wyznacznik treści dostarczający mediom i publikowanych w nich. Zapraszam.
Przerabialiśmy ze studentami tematy na psychologii społecznej związane właśnie z stereotypami i tutaj stąd pomysł stereotypu jako wyznacznika treści, które trafiają do mediów i są w nich publikowane. Spostrzeganie rzeczywistości to jest tworzenie rzeczywistości, czyli te, to, co nas otacza dookoła, ta rzeczywistość, w której funkcjonujemy, ona będzie przez różne osoby w różny sposób spostrzegana i to spostrzeganie jest też zdeterminowane przez procesy umysłu naszego, procesy poznawcze.